Come te po' capì chi te vo' bene? Se tu le parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you.
E, Tomasz Jachimek jest z nami, cześć.
Cześć.
E, Jesteś dwukrotnym laureatem konkursu Paki. Jak wspominasz swoje występy tutaj podczas konkursu?
No niestety coraz bardziej odległa to przeszłość. Człowiek starzeje się w tempie niewyobrażalnym, a przynajmniej niezbyt mile przyjmowanym i akceptowanym przeze mnie, bo to było, jeśli mnie pamięć nie myli, mamy dwa tysiące dziesiąty, dwanaście dziewięć lat temu. Także to po prostu jakaś epoka. Jak wspominam, ja bardzo chętnie tutaj przyjeżdżam, lubię to, znaczy lubię to, bez dwóch zdań bardzo lubię, nawet biorąc pod uwagę taki minus, że człowiek wychodzi na scenę i po dziesięciu sekundach jest mokry, a pod koniec to już jest tylko i wyłącznie bardzo mokry, przypomina bardziej ocean, a na twarzy to już jest ocean w stanie wzburzonego sztormu. To to jest jedyny sympatyczny minus, natomiast bardzo lubię i miejsce, i atmosferę w tym miejscu, i ludzi organizujących festiwal, i, i oczywiście znajomych z kabaretu. Przyznam szczerze, że jest to pierwsza paka, o której mówimy w tym momencie, że ja poza jednym przesympatycznym człowiekiem, mianowicie Kacprem Rucińskim, nie widziałem zupełnie nic, nie wiem zupełnie, co się dzieje, nie mogłem przyjechać, bo miałem inne, bo ja staram się bywać rok w rok na pace i, i sobie poobserwować, co się tam, że tak powiem, w młodej trawie, co w młodej trawie piszczy. Tak tutaj nie wiem zupełnie nic, nie oglądałem początku koncertu laureatów, teraz sobie będę oglądał drugą część i, i bardzo, bardzo jestem ciekawy. I nie wiem, jacy młodzi kabareciarze są pod względem towarzyskim, pod względem barowym, pod względem bankietowym, a to jest niezwykle ważne kryterium w, świe- w, w, w kabaretowym światku. No więc, ale generalnie zawsze do Krakowa, do Rotundy przyjeżdżam z dużą frajdą, z dużą radością.
Mhm. A czyli podobał Ci się występ e, Kacpra Rucińskiego, tak? Co o nim myślisz?
Czy, ojej, nie, no jestem absolutnym wrogiem udzielania tak zwanych publicznych cenzurek. Nawet nie, nie, nie chcę, że, że, że to, żeby mówić o Kacprze, czy tam o innych kolegach kabareciarzach jako zmarłych, albo dobrze, albo wcale. Natomiast y, uważam, że to jest mało eleganckie i nie namówi mnie pani na, na żadne tam wystawianie ocen cenzurek, ale jeśli mnie pani tam bardzo mocno naprze, wymierzy pani do mnie z rewolweru i pani mnie bardzo będzie mocno nalegała z mikrofonu, bardzo mocno nalegała, co sądzę o Kacprze Rucińskim, to uważam, że bardzo fajnie robi ten stand-up, to, to jest w miarę świeża forma. On ma do tego ewidentny zmysł, czuje, wie o co chodzi, wie jak obserwować, więc generalnie tu taka cenzurka pozytywna, czy tam recenzyjka pozytywna jak najchętniej i, i, i gdyby było inaczej, to po prostu bym nic nie mówił. Nie, nie jest to tak powiedziane, żeby było miło, sympatycznie, wyszło w, w portalu ekabaret kropka p l.
To instrukcja obsługi grzebienia, biorąc pod uwagę nie tyle instrukcję obsługi, co jakże subtelne, delikatne, no i niezwykle inteligentne ostrzeżenie producenta do słuchawek, słuchawki do odtwarzacza C D. Ten człowiek pisze coś takiego. W całości specjalnie dla Państwa cytuję. Uwaga! Nie wkładać słuchawek do innych otworów niż uszy. Nie będą działać. Bogu dzięki, nie, Bogu dzięki, że ten inteligentny i naprawdę subtelny facet, tudzież facetka, że takiego brzydkiego słowa użyję, powstrzymał się i nie wyliczył tych otworów, w których słuchawki, prawda, pff, no nie za bardzo, nie zadziałają. Chociaż z drugiej strony, jeśli on z takim przekonaniem i z taką wrodzoną pewnością siebie twierdzi, że nie zadziałają, mhm. Tak, występowałem w kabarecie Strzały z Aurory i występ, miałem przyjemność występować, znaczy miałem też przyjemność występować w kabarecie Strzały z Aurory i miałem przyjemność występować w formacji Châtelet. Coś, cóż się stało, że zdecydowałem się na karierę solową. Mianowicie podział honorarium. Najlepsze honorarium to jest ten, to honorarium, które dzieli się przez jeden. Nie, oczywiście cierpimy bardzo mocno, cierpimy my, Tomasz Jachimek, nie. Cierpię bar- bardzo mocno z tego powodu, że w trasie najczęściej jestem sam. Znam ten upiorny moment i upiorny stan samotności pokoju hotelowego. Kiedy jeżdżę gdzieś solo nagranie, no to jest dramatyczne wydarzenie, ale bawię się już w takie solowe podróże od, no właśnie od dziewięciu lat i jakoś dajemy radę. No, no są minusy tego typu, tego stanu rzeczy. No i tutaj wyliczanka, niech od nowa się zaczyna. Pedał, Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. La, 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 la. Pedał, Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. Jak trafiłem, no podano mi adres, yy, dojechałem pod wskazany adres i okazało
Zaproponowano panu e, udział tam, czy,
Nie, absolutnie od pierwszego odcinka do dnia dzisiejszego płacę gigantyczne łapówki redaktorowi Grzegorzowi Miecugowowi i redaktorowi Tomaszowi Sianeckiemu, nie mówiąc o panu prezesie Walterze, żeby mnie brali tam, to są naprawdę grube setki dolarów. No, jestem teraz biednym człowiekiem pod względem materialnym, zadłużonym.
czy że poświęca się pan bardzo, żeby tam występować?
Tak, ja jadę na, tak, tak, jadę na kredycie, no ale po prostu i to na takim bardzo mocnym kredycie już, to już nie jest kredyt taki z banku, tylko że to jest kredyt z takiej firmy pożyczającej na lichwiarski procent, ale ja już umoczyłem totalnie, a natomiast warto, warto to robić, także koszty nie grają roli.
Czyli lubi pan rozmowy o politykach?
Uwielbiam, jestem fanatycznym fanem i rozmów o politykach, i polityków samych. Chodzimy do sklepu, jedyny sklep w Otulicach, dzień dobry, dzień dobry, jest piwo, tak jest, jest zimne, a pan mówi nie, nie ma. A patrzymy, w kącie stoi lodówka, włączona, czynna, sprawna i tylko ta pusz, te, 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 te takie półeczki są oszronione i z ciekawości, no już nie mówiąc, że ze złości się pytamy, przepraszam, a dlaczego pan no, nie wsadził piwa do lodówki? Tu się pojawia instrukcja obsługi w połączeniu z marketingiem, no dzisiaj niespotykana. On mówi tak, bo gdybym ja wsadził piwo do lodówki, to by mnie od razu wykupili.
Można cię również usłyszeć w Radiowej Trójce, w programie Artura Andrusa. Nie myślałeś o własnej audycji?
Tak, myślałem, ale tutaj nie stać mnie, żeby komuś zapłacić, bo wszystkie koszta, jakie mogę przeznaczyć na łapówki, przeznaczam na T V N dwadzieścia cztery, to jest droga stacja. Natomiast jeśli, nie wiem, wygram w Totka, albo znajdę sobie bogatą żonę, albo mój syn wygra Wimbledon w wieku czternastu lat, bo to są niezłe stawki Wimbledon tenisowy, mówię o tym, to z wielką, dziką, gigantyczną przyjemnością kupię sobie jakieś własne radio i będzie tam przez dwadzieścia cztery godziny nikogo nie dopuszczę do tlenu, tylko sam będę sobie robił własne audycje kabaretowe.
Twój brat Szymon również występuje w kabarecie. Skąd te wasze zamiłowania się wzięły?
Znaczy Szymon generalnie nie chce występować, natomiast ja z resztek drobniaków, jakie mam, przekupuję go, żeby występował na kabarecie, na, na kabaretowej scenie.
I on tego nie lubi, tak?
Nie lubi, znaczy trzeba go zapytać, mi mówi, że nie lubi, znaczy bardzo możliwe, że kłamie, żebym mu po prostu płacił za to, żeby występował. Natomiast ja mówię, że nie może być też tylko jeden, tam Jachimek będzie na scenie, żeby drugi wyszedł, tak, i, i dostaje ode mnie kilka pięknych, potężnych tam tysięcy złotych. O, o, miałem nie mówić o stawkach, sorry Szymon. No dobra, okej, poszło. Mam nadzieję, że pani z kabaret to wytnie. Otóż cóż bym robił, gdyby nie kabaret? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent grałbym na giełdzie. <laughs> Nie, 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 absolutnie nie, absolutnie nie.
Masz jakieś zdolności w tym kierunku?
Nie wiedziałem zupełnie, co powiedzieć. Zostałem zastrzelony. Nie, nie, nie mam, nie mam pomysłu, nie mam tak zwanego planu B. Najprawdopodobniej, gdybym nie grał w kabarecie, pisałbym teksty kabaretowe albo nie. Siedział, o, wiem, co bym robił. Siedziałbym przed internetem i wpisywałbym y, jako sfrustrowany internauta, o, ten kabaret jest świetny, a ten kabaret jest beznadziejny. O, nie lubimy, co za wieśniak, jakie on ma głupie pomysły. To, to bym robił, tym bym się zajmował. Mhm. O, to jest fantastyczne. To znaczy robię to oczywiście, ale to nocami, w dzień nie mam czasu, tylko nocami tak, włączam się, loguję. No, no, to, yy, sfrustrowany Tomek, to właśnie to jest moje, mój login i, i tam...
To będziemy czytać twoje komentarze.
Tak, proszę bardzo, proszę bardzo. Znaczy, to one są jednoznaczne, że wszyscy są w ogóle debilami, jeden Jachimek jest w porządku, że, że to, to o to chodzi.
No i jeszcze Szymon.
A Szymon nie, no Szymon, Szymona też nie oszczędzam, bo Szymonowi płacę, to przynajmniej w ten sposób sobie nadrabiam. Mhm. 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 Ktoś zajarzył żart z herbatą? Nie, super. Mhm. Super. Mhm. Fajnie. Witamy sekcję szachową, super, fajnie, że wpadliście. Mhm. Z dziką przyjemnością i nieukrywanym zaszczytem, z wielką przyjemnością pozdrawiam wszystkich widzów czy internautów yy, portalu internetowego ekabaret kropka p l.